W Bloonsach odkryto nowy sekret i dzisiaj pokażę wam, jak dokładnie go zrobić. Na początku to miało być w formie shortsa, ale zdałem sobie sprawę, że ogarnięcie tego wszystkiego to może zająć troszeczkę dłużej niż minutę, także mówię, nagram właśnie z tego odcinek i dziękuję serdecznie Crashowi za to, że pokazał mi, jak to zrobić i w ogóle poinformował mnie, że coś takiego istnieje. Dzięki niemu i w sumie gdyby nie on, to bym kompletnie nawet nie wiedział, o co dokładnie tutaj chodzi. I jak widzicie, mam odpalonego Double Cash Mode'a, postawmy sobie naszego Geraldo, powiedzmy w tym miejscu, chociaż nie, to jest mega głupie to, co ja tutaj zrobiłem. I od razu możemy sobie przejść do pierwszej małpeczki, którą postawimy, ponieważ będzie to alchemik tutaj w tym miejscu. Tak, nie pytajcie dlaczego, ale po prostu trzeba tego alchemika albo inną magiczną małpkę postawić sobie właśnie tak jak tutaj. Także mam nadzieję, że te balony jakoś mi nie przejdą. Dobra, postawimy sobie jeszcze jednego darta tutaj w tym miejscu. Wy w tym czasie upewnijcie się, że już zostawiliście subskrypcję na tym kanale. Dzięki wielkiej oczywiście każdej osobie, która to zrobiła. A jeżeli szukacie i chcecie kupić sobie małpią kaskę, to pamiętajcie o kodzie flothar, który jest tutaj na dole kamerki. I teraz pierwszą rzeczą, którą będziemy musieli zrobić, ponieważ właśnie było wiadomo, że ta mapa skrywa jakiś sekret, jakiegoś easter egga, ale dosłownie parę dni temu pojawił się post na Reddicie i ktoś po prostu wpadł na rozwiązanie, jak to zrobić. Podobno to zostało już dodane parę update'ów temu, że wiecie, ludzie kombinowali, ale nie wiadomo było, o co chodzi i dopiero parę update'ów temu wprowadzili jakby taką możliwość, że coś można z tym zrobić. I tutaj na samym środku to jest pierwsza rzecz, właśnie stawiamy sobie super małpkę, ponieważ ta super małpka będzie... No właśnie, ja widziałem tylko zdjęcie, jak to będzie wyglądało, ale mówię, nie, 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 zostawiam sobie to yy, na film i tak jak mówiłem na początku, zakładałem, że to będzie po prostu w formie shortsa, yy, ale yy, przez to, że trzeba tam, wiecie, jakoś to wszystko sobie ogarnąć, yy, także mówię, że czy, czemu nie możemy sobie po prostu zrobić yy, z tego film. Także mamy yy, naszego alchemika. Yy, po tej stronie są, jakby, jak widzicie, są różne groby i na tych grobach będziemy musieli postawić różne małpki. Na przykład możemy sobie tutaj w tym miejscu, dosłownie nade mną, postawić darta. Albo inną małpkę z podstawowego typu, tylko nie ukrywam, ja zerkam sobie na drugi monitor, bo na drugim monitorze mam ściągę. Jakby przyznaję się, że jakby mam wszystko tutaj ładnie zaplanowane, co mam gdzie postawić, żeby nie było jakiegoś fuck-upa, wiecie, a tutaj, o, pokażę wam sekret, a tak naprawdę, no, y, okaże się, że to nie działa, bo coś tam źle postawiłem. Tutaj, jak widzicie, mam małpkę militarną i będzie to snajper. W sumie nawet taki snajper zero zero powinien być spoko i tak, gram na poziomie easy, bo no, ten sekret można pokaza- pokazać na takim poziomie, a jakbym się jeszcze wywalił w jakiś głupi sposób, to byłoby naprawdę nieprzyjemnie. I y, to jest ostatnia rzecz, którą sobie stawiamy, czyli małpkę mm, właśnie y, taką supportującą, chociaż tak naprawdę mógłby to być Beast Handler, no w sumie co, co tam chcemy sobie postawić, ale na mojej ściądze, którą mam tutaj, y, no to właśnie te małpki są postawione i tutaj widzicie właśnie, że są takie cztery miejsca, które możemy sobie odblokować, w sumie nawet możemy od razu to zrobić, pyk, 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 także jak widzicie, y, te miejsca są. Można sobie będzie ulepszyć tego naszego tą, tą naszą super małpkę na awatar słońca, ponieważ to jakby jest potrzebne i e, nie byłem przekonany, będzie to oczywiście wiązało się z poświęceniem, nie? No bo nie trzeba jakby dużo i długo myśleć na ten temat, że jeżeli masz tutaj cztery spoty i ludzie rozkminiali, co trzeba dokładnie z tym zrobić, e, no i padło na to, że właśnie trzeba jakby wchłonąć tam małpki. Nie wiem dokładnie, o co chodzi z tymi grobami, czy rzeczywiście jest to wymagane, czy nie. E, możliwe, że tak. E, wiecie, ja tutaj odtwarzam to, co mam mm, przygotowane, także weźmiemy sobie te laserowe wybuchy, powinno być całkiem spoko i będziemy mogli powoli sobie stawiać, o właśnie, i tak chyba to jest zrobione w ten sposób, że tutaj, o właśnie, czyli mamy powiedzmy przygotowane miejsca, gdzie można postawić daną małpeczkę, czyli raczej się nie pomylę, no jeżeli mam miejsce na magiczną małpkę, no to wiadomo, że y, postawię tam magiczną małpkę, a nie zrobię czegoś innego. I w sumie musimy pamiętać o bardzo ważnej rzeczy, że każda małpka, którą tutaj postawimy, musi y, kosztować ponad pięćdziesiąt tysięcy, w tym sensie musimy wydać na nią, na nią pięćdziesiąt tysięcy, bo inaczej to nie zadziała. To y, bardzo przypomina, no wiecie, jak poświęcamy po prostu, to robimy ten awatar, nie, przepraszam, to nie na awatarze słońca, robimy to na świątyni słońca, no to musimy pamiętać, żeby tam było pięćdziesiąt tysięcy, później kolejne małpki, na które chyba też wydajemy pięćdziesiąt tysięcy i tworzy nam się ten, ta zła świątynia, już nie pamiętam jak ona po, w polskiej wersji językowej brzmiała, ale dobra, mamy tutaj tego naszego druida. W tym miejscu postawimy sobie bomb shootera, tylko że bomb shooter, no to musi to być miażdżyciel blunów. Nie lubię tego ulepszenia, nawet bardzo nie lubię tego ulepszenia, ale y, jestem pewien po prostu, że będzie na pewno kosztowało tyle, ile potrzebujemy, więc sobie to postawimy. Y, tutaj jeżeli chodzi o militarną małpkę, y, no to oj, czekajcie, tylko hmm. O, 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 dobra, jest miejsce powiedzmy, halo, o, mil, dobra, jest Dartling, pięknie. No i wiadomo, że to będzie ulepszenie, ym, ono się nazywało M A D chyba? Jakoś tak, to po polsku P N M, ale no, chodzi o to pięćdziesiąt jeden tysięcy to kosztuje i jeżeli chodzi o małpkę supportującą, no to nie może to być nic innego niż Spike Factory pod górne drzewko. No i żeby trochę to przyspieszyć, no to postawiłem dwie farmy bananów, tutaj mamy pierwszy, piąty tier. Nie wiem, czy on może sobie strzelać tutaj, nie, on chyba nie będzie zadawał obrażeń, chociaż czekajcie, przed chwilą zadawał obrażenia, dziwnie to wyglądało. E, czy tutaj on jakoś tak, jego wybuchy powodują też obrażenia. Nie miałem o tym pojęcia. Zobacz na to. O, dobra, te, te, teraz tego nie widać. Jak chciałem to poka- pokazać, no to niestety nie było opcji. Dobra, powiedzmy, będziesz sobie strzelał tutaj w to miejsce. Okej, powinno być spoko. Teraz kolejną małpką będzie ta super burza, tylko wiecie, czego się obawiam? Że za chwilę pojawi się jakiś taki balon, którego nie będziemy mogli załatwić, no bo jednak nie mam miejsca na wioskę, a wioska daje jednak to poczucie takiego, że nieważne jaki balon się pojawi, no to będzie można go tutaj zniszczyć. W sumie mógłbym y, uzbierać na te super miny, ale chyba zostawię to na y, ostatnie ulepszenie. Już chciałem sprzedać tą farmę bananów, żeby sobie kupić to ulepszenie, ale okazało się, że oprócz tego, no jeszcze będę potrzebował osiemdziesięciu pięciu tysięcy, y, żeby oczywiście sobie kupić e, tutaj tą świątynię słońca i teoretycznie powinno to zadziałać. Nie wiem, czy tak będzie, czy nie. E, zaraz się przekonamy. Czekajcie, tutaj za piętnaście tysięcy i tutaj sześćdziesiąt siedem. No to Yy, teoretycznie już mógł... A wiecie co, zrobimy to. Czyli mamy tutaj osiemdziesiąt tysięcy, tutaj tak. Kupujemy sobie tą farmę i yy, powinien ten sekret zadziałać. Wszystkie małpki jeszcze się upewnię. Tak, wszystko jest ulepszone, tutaj ulepszone, tutaj ulepszone. Także świątynia słońca, boom. I zadziała to czy nie zadziała? Czy będę musiał to powtórzyć raz jeszcze? Jest! Ty, co to jest? To w... O kurde, to wciąga wszystkie... To wciąga wszystkie balony. O, wow, wow, a nie mogę zobaczyć. Ej, dobra, to jest jakiś demon? Czy to jest jakiś easter egg, wiecie, małpki albo jakiegoś bohatera, który y, zostanie wprowadzony do gry? I to mi jeszcze generuje kasę? Zastanawiam się, czy jednak te małpki tutaj, które postawiłem, były potrzebne, no bo jednak one nie zniknęły, nie? Tylko zniknęło to, co jest tutaj w środku. I najważniejsze pytanie, do której rundy uda się w ten sposób y, dojść, jeżeli, jak widzicie, wszystko, co się tutaj pojawia, y, od razu znika. To szkoda, że mówię, nie mogę kliknąć i sobie zobaczyć, czyli jednak y, ten sekret działa, jest... Ej, dobra, to jest totalnie broken. Przecież... Dobra, moaby są, okej, nie są wciągane, okej, też są wciągane te moaby. I za moaby dostajemy kasę, nie wiem czy... Nie, nie za wszystkie balony, zobaczcie, że ta kasa jednak się pojawia yy, za jakieś tam, nie wiem, późniejsze te moaby. Dziwnie to wygląda, ale na razie nic nie chcę więcej stawiać. O, i z tymi balonami, o, czy będzie problem? Nie, okej. Też, czyli tutaj my bijemy. O kurde. Fajne, fajne, tylko dobra, do, do setnej rundy. Na pewno, no nie, okej, jednak do setnej rundy sobie nie pogramy, yy, ponieważ wcześniej się to przebiło. Małpią gwiazdą jest to trzysta piętnaście tysięcy, czyli jak widzicie, ten sekret yy, działa, jest coś takiego, yy, nie wiem w sumie jak on się nazywa. Jeżeli chcecie, dajcie znać, jak można by było nazwać to dziwne coś, co wyszło z tego portalu i pytanie, czy jest to zapowiedź jakiegoś właśnie bohatera, jakiejś takiej małpki, bo troszeczkę, jeżeli chodzi o kolorystykę i tak dalej, przypomina mi to Korwusa, ale to na pewno nie był Korwus. Tylko, no właśnie, co to jest? Dokąd prowadzi ten portal? Czy będzie z tym coś zwie- więcej związane? Nie mam zielonego pojęcia, ale jeżeli odcinek wam się spodobał, koniecznie zostawcie lajka, no i widzimy się już niedługo w kolejnych.